I cześć! Dzisiaj coś, co już jest chwilę, ale ostatnio <laughs> otwieram nie na premierę rzeczy, no ale trudno. PALAFIN E X Box. No boksik, który pojawił się tak niespodziewanie, bo w ogóle nie widziałem żadnej zapowiedzi tego boksa, ale od razu jak go zobaczyłem, to stwierdziłem, nie, to jest boks, który muszę otworzyć. No PALAFIN, bardzo specyficzny Pokemon, taki niestandardowy, więc mam nadzieję, że niestandardowe będą te w środku boostery, no i oczywiście dropy. No i dzisiaj, uwaga, pierwszy raz nagrywam nowym sprzętem, <laughs> więc mam nadzieję, że wyjdzie wszystko dobrze. No to będzie taka moja premiera nagrania. Jakoś nie testowałem większych filmików nim, ale mam nadzieję, że uda się również zachować super jakość. Dobra, boksik to jest taki najzwyklejszy E X, bez żadnych, yy, bez żadnych wodotrysków, najzwyklejszy kartonik. Nie mam pojęcia, jakie boostery, a po okładce widzę, że mogą być ciekawe. Ale do boosterów za chwilę, bo najpierw, no oczywiście, że ja promek wyciągać nie potrafię. Muszą mi się zawsze rozsypać. Kodzika na boksa sobie zostawię. I tutaj pierwszy. Kinzen. No, <laughs> taka promka pół krwi, bo promka to nie jest, ale jest naprawdę ten mega e, holo pattern tutaj dany. On się, jak widzicie, bardzo megaśnie super mieni. Więc też zabieg jak najbardziej fajny. No taki, no nawet nie jest taki zwykły holo, to jest takie mega holo. I nie wiem, czy tutaj gdzieś Swirla nie ma, ale nie widzę. Jeżeli zauważyliście, to napiszcie proszę w komentarzu, <laughs> bo ja przeoczyłem w tym momencie, w razie czego. Druga promka półkrwi to jest PALAFIN. No tutaj ten sam zabieg, też taki fajny, świecący, mieniący się art, ale też Swirli tutaj jako tako <laughs> nie widzę. No ostatnio nie mam szczęścia do Swirli. Jak już trafiam Swirle, to trafiam i po prostu ich masę przez chwilę, a potem jest naprawdę posłucha. <laughs> Swirlowa posłucha. No i pełnoprawna promka PALAFIN E X. No. Między innymi właśnie po takie promki są te boksy, bo takie promki da się dostać tylko w tych specyficznych boksach. No i jest to fajne właśnie, nie? Że inaczej by <laughs> nikt tych boksów nie kupował, nie? No i Jumbo karta. Uwielbiam Jumbo kartę, zawsze to mówię. Jest po prostu przekozacka. Gdzieś tam sobie będzie w tle majaczyć. No a co mamy w środku? Jakie boostery? Dwa Twilight Masquerade. Więc spoko. Obsidian Flames zawsze przyjmuję w każdej ilości. No Charizard możliwe do trafienia i Temporal Forces.
<clears throat> Wszystkie dodatki spoko. Nie ma ani jednego z tych czterech boosterów, którego bym nie chciał otworzyć. Cztery boostery, trzy dodatki. Więc dobra, tak jak mi się to ułożyło, to tak lecimy i otwieramy i zobaczymy, czy uda się, <laughs> tak jak powiedziałem na początku, na takim specjalnym Pokemonie jak Palafin i specjalnym boksie zdobyć też specjalne dropy. Arboczek nas przywitał. No, nie wszystkie arty, na przykład tego Diglinga nie kojarzę. To był Temporal Forces. No, nie wszystkie karty właśnie z Temporal Forces jeszcze pamiętam i wiem, jakie są w wydaniu angielskim, ale dodatek ciężko dropi. No! Farigiraf E X! <laughs> Dopiero co powiedziałem, że ciężko dropi, no ale tutaj no jest ten drop. Super. On w Japonii był yy, S R-ką. Ja! Super drop. Genialny. No i patrzcie, pierwszy booster i już na dzień dobry oczka się cieszą, że, że coś takiego ujrzały. No, karta jest genialna. Super. No to już aż się obawiam, co będzie w następnych boosterkach. Teraz lecimy Obsidian Flames. No tutaj może być ogniście. No, ognisty set Charizard z y, motywem przewodnim Charizarda, więc jak najbardziej może się tutaj podziać bardzo dużo rzeczy. Ale cieszę się, że no cztery boostery już w pierwszym mam takiego mega silnego dropa. Tylko w tym momencie czekać i poszerzać to szczęście o następne dropy z tego boostera. I czy będzie coś tutaj? Nie. Tutaj tylko Toxtricity, czyli nawet nie ogniście, a <laughs> zrobiło się toksycznie, nie? Yy, no. Dobra. Twilight Masquerade. Tutaj też może się podziać dużo. W sumie nie pamiętam, co jest aktualnie topową kartą, bo też ten set już chwilę jest na rynku, więc troszkę, troszkę się pozmieniało od początku, nie? Więc <clears throat> nie zawsze te karty, które są topowe na początku, są topowe yy, później. Naprawdę rynek weryfikuje później yy, wartość tych kart. A najbardziej właśnie dropy i jak często dana karta wypada, nie? I tutaj Sinistcha, czyli Matcha. <laughs> Ciekawy Pokémon. Kurde, nie widziałem go nigdy w żadnej grze.
Tylko na karcie Pokemon. Nie wiem, gdzie występuje, ale naprawdę jest przedziwny. Taka Pokemon matcha, no ale to trzeba mieć głowę, żeby coś takiego wymyślić, nie? Pokemon matcha, no bo Grookey, no to wiadomo, małpeczkowy, super. Helioptile też, no, Finzen, o, co bla, to jest ten sam art. Taran, <laughs> który tutaj został wzięty do promki półkrwi. No i widzicie, nie? Normalnie karta wyjęta z setu, która później dostaje takie, takie holo. I myślą, że to mogą nazwać później promką. Ale fajnie, że mogłem wyjąć ją z setu i Wam pokazać, jak wyglądają te dwie karty obok siebie. Iron Bundle, no ten art jest y, przekozacki. Lucian, ciekawy trener to jest. Y, na początku myślałem, że to jest kobieta, ja go pierwszy raz ujrzałem i to jest Phione. No wow, ładny art. On poleciał z River Slota, czyli jeszcze coś może być pod spodem, ale to jest ten art illustration rare w angielskim. Nie umiem się nic z japońskich przestawić, nie? Ale wow, genialny. I w wersji japońskiej go też posiadam. Jest naprawdę genialny. I tutaj już, już przez chwilę myślałem, że coś jest, a zwykły Iron Leaves. Ale kurde, no box powiem, nawet, nawet z takimi dwoma dropami, no przekozacko, nie? <laughs> Tutaj ta trójca, cała linia ewolucyjna z okładki. No a tutaj takie dwa dropy, Phione i Farigiraf E X. No w tej krystalicznej forma to jest bodajże. No ja jestem jak najbardziej zadowolony. Mam nadzieję, że wy też. I jeżeli jesteście, to zostawcie lajka i subskrybujcie, żeby oglądać w przyszłości. I dzięki, cześć!